Spokojnie, Grzegorz.
Czy zawodnik gospodarzy przejdzie dalej, czy też okaże się tak gościnny, że to gość znajdzie się w ścisłej szóstce?
Masz szansę znowu.
Już za chwilę się przekonamy.
0 punktów.
Dobrze, Grzechu!
Ale 0-0 jest na razie chyba. Jest jeden. Dobrze, 3.
Ale mu siadły baterie. Po tym rancie.
Co?
Po tym rancie gościa przygięło.
No.
Nie ma żywszej muzyki? Ty kurwa spać się chce.
Tak.
Kolega się rozpada. Stop, już minuta 30. Ej. Ile oni walczą?
A ile masz?
Minuta 40.
Trzecia godzina.
Nie, jeszcze z kilkanaście sekund. No może mniej.
Już jest minuta 50.
Koniec, koniec.